Państwo z drobnym opóźnieniem, ale myślę, że już możemy zacząć. W imieniu gospodarzy konferencji prasowej, pani wicewojewody Anety Niestrawskiej i starosty konińskiego pana Stanisława Bielika, a także własnym, witam serdecznie wszystkich uczestników tego spotkania, a w szczególności przedstawicieli mediów. Witam serdecznie posłów na Sejm ziemi konińskiej, pana Witolda Czarneckiego i pana Leszka Zarembę. Witam wicestarostę konińskiego pana Władysława Kocana, a także skarbnika powiatu pana Radzisława Kozłowskiego. Miło nam również gościć rzecznika wojewody wielkopolskiego pana Sebastiana Czaka i asystentkę wicewojewody panią Julię Szostak. Witam Państwa serdecznie. Szanowni Państwo, powodem wizyty pani wojewody w Koninie i zarazem dzisiejszego spotkania z Państwem w starostwie jest podpisanie umów na dofinansowanie z Funduszu Dróg Samorządowych dwóch inwestycji drogowych powiatu konińskiego. Dotacje przyznane w ramach tego rządowego programu, stanowiące blisko siedem milionów złotych, pozwolą samorządowi powiatu konińskiego zrealizować dwa duże przedsięwzięcia inwestycyjne o wartości przekraczającej czternaście milionów sześćset tysięcy złotych. Mowa o przebudowie dwóch dróg powiatowych. Numer trzy tysiące dwieście dwanaście jest to droga prowadząca z Konina do Rudzicy oraz drogi numer trzy tysiące dwieście dziesięć na odcinku łączącym dwie miejscowości Różopole i Piotrkowice w gminie Ślesin. Obie te drogi są ważnymi z punktu widzenia logistycznego zarówno dla mieszkańców powiatu, jak i miasta Konina. Są to drogi o dużym natężeniu ruchu. Ze względu na to zaplanowane prace w ramach obu tych inwestycji na pewno wpłyną na poprawę bezpieczeństwa i mobilności zarówno mieszkańców powiatu i miasta, jak i też usprawnią ruch turystyczny, zwłaszcza w kierunku Lichenia. I tyle, myślę, tytułem wprowadzenia do tematu konferencji. A teraz już czas na wystąpienia gospodarzy. Jako pierwszą poproszę o zabranie głosu panią wicewojewodę. Bardzo proszę.
Witam Państwa serdecznie na uroczystości podpisania umów w ramach Funduszu Dróg Samorządowych.
Ja myślę, że na siedząco, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, przybywam dzisiaj do Was, reprezentując Pana Wojewodę Wielkopolskiego Zbigniewa Hoffmana i to właśnie dzisiaj w jego imieniu podpiszę dwie umowy, tak jak tutaj słusznie Pani Rzecznik zauważyła, na kwotę siedmiu milionów złotych ze starostwem, ze starostwem w Koninie.
Szanowni Państwo, dotychczas wojewoda wielkopolski przekazał blisko czterdzieści milionów złotych w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. Wczoraj podpisaliśmy kolejne umowy na kwotę piętnaście milionów złotych, czyli już pięćdziesiąt pięć milionów złotych przekazał wojewoda wielkopolski. Dzisiaj jesteśmy tutaj, żeby z Państwem podpisać kolejne umowy na kwotę siedem milionów złotych. Rząd premiera naszego Mateusza Morawieckiego, wprowadzając program Funduszu Dróg Samorządowych, w dużej mierze przeznacza go w zakresie właśnie bezpieczeństwa. Przeznacza ten fundusz dla samorządów w całej Polsce. My, Szanowni Państwo, wsłuchujemy się w Państwa potrzeby, przekazujemy postulaty i je realizujemy, co dowodem jest właśnie dzisiejsze przekazanie kolejnych umów, podpisanie umów. Przejeżdżając przez Wielkopolskę widzimy już te zmiany, które zachodzą w zakresie dofinansowania dróg samorządowych, ale jest wie-, jeszcze wiele potrzeb, wiele gmin biedniejszych, które niestety nie dotrzymują na rozwój, na zrównoważony rozwój gospodarczy tych małych gmin i te małe gminy będą mogły skorzystać i tym samym pozwoli ten program też na komplementarność z tymi zadaniami na szczeblu krajowym, czyli z rozbudową autostrad czy dróg, dróg szybkiego ruchu, co stworzy taki spójny system transportowy w całej Polsce. Fundusz Dróg Samorządowych to, Szanowni Państwo, przede wszystkim poprawa bezpieczeństwa w ruchu drogowym. I to jest najważniejsze. To również poprawa i zwiększenie parametrów technicznych tych dróg, które w ramach funduszu będą budowane czy remontowane, ale to również przede wszystkim dla tych małych samorządów zwiększenie konkurencyjności ich w Polsce i dostęp do terenów inwestycyjnych poprzez łączność właśnie z tymi autostradami czy z tymi drogami szybkiego ruchu, bo jak wiemy, inwestorzy często w dużej mierze patrzą na ten czynnik drogowy, transportowy, żeby dotrzeć do gminy, w, którą, w której chcą inwestować, chcą mieć właściwą komunikację i to jest istotne i bardzo ważne w ramach funduszu. Ja życzę Państwu realizacji, dobrej realizacji, sukcesów w realizacji tej inwestycji. Pierwszym czynnikiem to jest oczywiście dofinansowanie i to jest bardzo ważne, natomiast tym drugim ważnym czynnikiem jest oczywiście wybór wykonawcy. Ja z perspektywy ze swojego doświadczenia samorządowego mogę powiedzieć, że to jest bardzo ważne, żeby był rzetelny i sumienny wykonawca i terminowo wykonał inwestycję. I tutaj, Panie Starosto, życzę tego, żeby właśnie w takim zakresie, w taki sposób pozyskać wykonawcę, żeby rzeczywiście ta inwestycja była do końca, tak jak jest zaplanowana, zrealizowana. Proszę również podziękować swoim pracownikom, którzy pisali wnioski, pracownikom w inwestycjach, którzy też się przyczynili do tego, że wniosek zyskał dużą liczbę punktów i tym samym uzyskał dofinansowanie.
Tak jak powiedziałam, życzę Państwu sukcesów na niwie realizacji inwestycji i bardzo się cieszę, że dzisiaj mogę podpisać w imieniu wojewody wielkopolskiego dwie umowy tutaj w Starostwie Konińskim na siedem milionów złotych w ramach dofinansowania Funduszu Dróg Samorządowych. Zapraszam serdecznie Państwa za chwilkę do podpisania umowy, chyba że ewentualnie jeszcze ktoś chce zabrać głos.
Dziękuję pani wojewodzie serdecznie i poproszę o zabranie głosu starostę konińskiego.
Dwa zdania. Tutaj pani rzecznik powiedziała trochę na temat tej drogi, ale ja tak w nawiązaniu też do wypowiedzi pani wojewody, że rzeczywiście na tą sprawę bezpieczeństwa zwracam bardzo dużą uwagę i tutaj w tym projekcie mogę powiedzieć, to są, bo znaczy to są dwa, dwa odcinki, dwa, dwie drogi, inne drogi, tak, że na przykład na tej drodze Różopole-Piotrkowice to jest droga prowadząca bezpośrednio do Lichenia, Wola Podłężna Licheń, jeden odcinek już tam, dwa odcinki są już zrobione. Robimy jeden odcinek, jeszcze zostaną dwa odcinki, na które mamy złożony też wniosek do tego naboru, który był w miesiącu kwietniu. Z tego co wiemy, ten wniosek również jest zakwalifikowany, znalazł się, z tego co wiemy, u pana premiera w tej chwili. Więc to również, tylko jeszcze o tej sprawie bezpieczeństwa, więc oprócz tego, że robimy nawierzchnię na długości prawie dwa, prawie dwa kilometry, osiemset metrów, to budowa jest, jest budowany chodnik na drodze właśnie Różopolem Piotrkowice, to jest budowany chodnik na, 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 na tej samej długości, nawet nieco dłuższy niż, niż powiedzmy odcinek tej drogi, bo prawie, prawie trzy kilometry, dwie zatoki autobusowe, pięć skrzyżowań jest przebudowanych, dwa przejścia aktywne dla, dla pieszych i jeden wyświetlacz radarowy w świetle, który no, pokazuje kierowcy, że przekroczył prędkość i ile mu za to grozi punktów karnych. Oczywiście to nie jest nigdzie notowane, no ale w jakiś sposób uważamy, że to też jest taki ostrzegawczy moment. Na tym podobnie jest na tej drodze, na drugiej drodze Konin-Rudzica. Cieszymy się, że to jest, to jest od drogi, właśnie od tej drogi Wola Podłężna, no Ślesień powiedzmy, ale Licheń. Droga, która prowadzi właśnie od tej drogi, czyli wpisuje się jak gdyby w ten szlak pielgrzymkowy do Lichenia, z Rudzicy do granic, do, do granic miasta Konina, a z tego co wiem, miasto Konin ma złożony też wniosek, który też już znalazł się tak jak nasz u pana premiera, bo taką informację to żeśmy dostali, która by po prostu był przebudowana droga, jak gdyby ten odcinek znajdujący się Konin Różyca na, na terenie granicy, granicy miasta Konina. I też oczywiście tutaj jest chodnik budowany do długości sto osiem metrów, budowa, szlak, ścieżka pieszo-rowerowa dwa kilometry osiemset osiemdziesiąt metrów, prawie trzy kilometry. Również przebudowa osiem skrzyżowań z drogami gminnymi, aktywne przejścia dla pieszych i, i wyświetlacz radarowy, nawet dwie sztuki wyświetlaczy radarowych, które no w jakiś sposób powinny pokazywać kierowcom, w jaki sposób powinni tymi drogami się przemieszczać. Także tutaj na tą stronę zwracamy bardzo mocną uwagę, co oczywiście mieści się w odpowiednich kosztach, to jest, bo to jest odcinek drogi niecałe trzy kilometry, a jego całkowity koszt, przynajmniej kosztorysowy, jest prawie siedem milionów. Drugi odcinek również nieco krótszy, dwa kilometry osiemset metrów, no ale jego koszt też jest ponad siedem milionów, prawie siedem milionów siedemset tysięcy. Także to są, to też są określone, określone koszty. Wierzymy w to, że te odcinki, jak i te wnioski, które mamy tutaj złożone w miesiącu kwietniu, cieszymy się, że znalazły powiedzmy tutaj, że tam uznanie. Mam nadzieję, że pan premier również się pod nimi podpisze i byśmy mogli tu przede wszystkim ten odcinek pielgrzymkowy do Lichenia mieć, mieć przebudowany. Oczywiście zależy nam bardzo mocno, bo my, jak tu pani wojewoda powiedziała, na wykonawstwie, bo jeśli jest słabe wykonawstwo, to i z naszej strony potrzeba dużo więcej wysiłku, żeby przypilnować tego wykonawcę dobrze, a poza tym i tak to nie zawsze się to po prostu, po prostu udaje. Ale mam nadzieję, że ponieważ ja tutaj prosiłem, żebyśmy możliwie jak najszybciej tę umowę podpisali. Chcemy dosłownie dzisiaj, jest piątek, a w poniedziałek już chcemy ogłosić przetarg. Wiadomo, że ma być zadanie wykonane do końca miesiąca czerwca roku dwa tysiące dwudziestego. Więc to jest taki, myślę, bezpieczny czas i ten wykonawca się, powiedzmy tutaj, no, znajdzie dobry i przede wszystkim, co nam bardzo zależy, niedrogi. Bo wszystko teraz, wszystkie przetargi, które teraz się, to, to one są po prostu najczęściej, trzy przetargi już żeśmy ogłaszali i na jednym żeśmy trochę zaoszczędzili, natomiast na dwóch musieliśmy niestety wystąpić do Rady o zwiększenie wydatków na te, na te Zadania, ponieważ no, kosztorys, ten naj, najtańsza, naj, najkorzystniejsza oferta po prostu przekraczała o ileś tam złotych wartość kosztorysową zapisaną w budżecie. W budżecie. Dlatego też to mówię, dobrze, że to powiedz jest nie do końca roku trzeba wykonać, bo byłoby bardzo trudno. Natomiast do końca czerwca mam nadzieję, że również uda nam się powiedz pozyskać dobrego, dobrego wykonawcę. Oczywiście, <clears throat> żeby już może drugi raz głosu nie zabierać, my oczywiście mamy przygotowane te trzy wnioski, są złożone do, w miesiącu kwietniu, które były do realizacji w dwa tysiące dziewiętnastym roku. No wiadomo, że z uwagi na to przedłużające się jest też możliwość wykonania chyba tak zwanym systemie dwunastomiesięcznym. Nie tutaj, więc też, no i następne wnioski, które będą w miesiącu wrześniu, czy wrześniu, nie wiem, to już tam, kiedy będzie ogłoszony nabór, będziemy również składać. Dziękuję bardzo.
I jeszcze słówko, ja tylko dodam jeszcze, Szanowni Państwo, że po osiemdziesiątym dziewiątym roku tak naprawdę to jest taki pierwszy fundusz, który jest tak ogromnym zastrzykiem materialnym, finansowym dla samorządów. W tak dużych kwotach, tak dużego wsparcia dla budowy dróg samorządowych po osiemdziesiątym dziewiątym roku jeszcze nie było, jak jest teraz. Że, Szanowni Państwo, zachęcamy oczywiście do realizacji tych inwestycji, do składania wniosków i myślę, że właśnie taki fundusz pozwoli zniwelować te różnice gospodarcze między regionami, między miastami, między powiatami. To jest ogromny sukces tego rządu, że mógł wyasygnować takie pieniądze na budowę dróg gminnych i powiatowych.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, zbliżamy się do kulminacyjnego punktu programu naszego spotkania.
Droga Mielica. Szanowni Państwo, właśnie podpisujemy pierwszą umowę na dofinansowanie dla powiatu konińskiego, co czynię z ogromną przyjemnością, podpisuję od starosta.
Dziękuję bardzo, panie wojewodo.
Jest jeszcze pan skarbnik.
Ja bo jeszcze starosta i, i, i skarbnik, nie?
Pan skarbnik. Mhm.
Proszę bardzo.
Mamy wszystko, to będzie do przekazania.
Jeszcze skarbnikowi, tak, tak, tak.
Słucham? Tak, tak, tak. Ktoś już to Teraz panie Sobie wręczyć umowę. Gratuluję i życzę sukcesu w realizacji inwestycji. Przekazuję na Pana ręce tę umowę i życzę naprawdę wszystkiego dobrego. Zapraszamy, zapraszamy.
Tak, gratuluję panie starosto. Cieszę się, że pan to i, i życzę powodzenia w realizacji tej inwestycji.
Zapraszamy również.
Bardzo dziękuję.
Panie starosto, gratuluję, tak jak mówiliśmy, już wszystkiego najlepszego. Pana starosty też dziękujemy.
To jest dla Pana starosty umowa. I teraz kolejna umowa.
Kolejna umowa to jest przebudowa drogi powiatowej Równopole-Piotrkowice.
Szanowni Państwo. Tak, czyli to teraz ten drugi odcinek, druga umowa.
Może być.
Proszę. Już są wszyscy. Tak? Jeszcze pana skarbnika nie ma, tak?
To tu są pani wicestarosta.
Pana starosta. Tu są wszyscy, czyli to jest kolejna umowa, Szanowni Państwo, kolejna kwota dofinansowania. Wszystkiego dobrego jeszcze raz i również sukcesów w realizacji inwestycji. Proszę bardzo, Panie Starosto, proszę wziąć.